Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj y, to jest moje, moje drugie podejście do live'a. Miałam taki komunikat od y, y, tutaj YouTube'a, że y, została przerwana ta transmisja. Y, no a potem się okazało, że były łapki w górę, więc nie wiem. Wydaje mi się, że nie jest przerwana, ale to nic. Wracam z drugim live'iczkiem. Chciałam Wam pokazać, że nie wiem, czy tu widzicie, może tak, to z tej strony różyczki jeszcze kwitną. Także to tyle. Ja zrobiłam zakupy. No, chciałam Wam pokazać po prostu ogród jesienny, bardzo ładny. Nie wiem, może odsunę jeszcze bardziej. Może teraz widać. Może tak, może mniej, mniej, a więcej tego światła wchodzi. O, o, tamto miejsce chcę Wam pokazać. Są już osoby pierwsze. Pieski się odezwały. Także tak, właśnie, chcę Wam pokazać nie tyle siebie, co to miejsce. Słuchajcie, ja tak strasznie słabo widzę, ale tam widzę jakieś ikony, także to też pozdrawiam. Fajnie, że jesteście. Także tak, słuchajcie, zrobiłam małe zakupy, bo ja już tak się szykuję na gwiazdkę, na Mikołaja, tak się sama rozgrzeszam. A ponieważ wydaje mi się, że chyba ceny są niezłe ostatnio, to kupiłam znowu jedną rzecz. Także postanowiłam, że nie będę chodziła, prosiła o prezenty P R-owskie, paczki, sama sobie będę kupowała. Widzowie mnie wspierają. A teraz widzę Gabrysia Pawłowska, Martscapes, witajcie. Fajnie, że trafiłam na live pracy. Także witajcie. Kupiłam sobie także tak, dzięki za wspieranie. Przy dobrych cenach, raz na jakiś czas, jak jest dobra okazja, po prostu będę kupowała sobie sama. Nie będę o nic prosiła tych wszystkich gdzieś tam ludzi w marketingu. A, kiedyś chodziłam, prosiłam, nie było odzewu, teraz to ja już nie chcę. Także tak, mogę sobie kupować. Słuchajcie, chciałam zobaczyć, jak pachnie La Vie est Belle. Plus oczywiście cena była dobra. La Vie est Belle połączone z udem. I jeszcze, a generalnie mało o tych perfumach mówię, więc myślę, że to jest taka dobra okazja, żeby się zatrzymać, samemu dokształcić, doczytać, poszukać jakichś smaczków w internecie, bo oczywiście wiem, że La Vie est Belle to irys plus gruszka i tak dalej. Ale no tyle tych flankerów jest, ludzie to ciągle kupują, ludziom się te perfumy poma-, podobają, a gdzieś tam z internetu ciągle jest taki przekaz, że ale, ach, ach, to La Vie est Belle. Z takim naprawdę niemalże grymasem na twarzy, więc pomyślę sobie, pomyślałam sobie, zatrzymam się. Także tak, to jest La Vie est Belle wersja ekstra. Zrobiłam właśnie open boxa teraz. Także dzisiaj wieczorem go obejrzycie sobie, a teraz, tak jak mówię, chciałam pokazać ogród, ale widzę, że obraz jest jakiś taki szary, także nie wiem, o co chodzi. Jeśli chodzi o perfumy gruszkowe, które rządziły na kanale ostatnio, to muszę Wam powiedzieć, że znalazłam próbkę Jeana Paula Gaultier. Gaultier jest niezły. La Belle i Le Beau, czyli piękna i piękny. I to jest chyba jedna z lepszych opowieści gruszkowych, takich współczesnych. Bo oczywiście Petit Chéri, oczywiście Mont Blanc Legend, ale to ładnie się gruszeczką zaczyna. Plus yy, kwestia taka, że to jest bardzo ładnie yy, okraszone takimi trudniejszymi nutami. Quentin Bisch, który jest perfumiarzem wraz yy, Louis Turner chyba.
Lubi takie trudniejsze, podkręcić czymś trudniejszym perfumy i to się udało. Teraz Wam powiem, bo sobie przygotowałam. Coś tam pisaliście, ale ja nadaję z telefonu, więc mi to szybko znika. A jak tylko coś dotknę, to zaraz pokasuję. Label Quentin Bisch Sonia Constant. Quentin Bisch moim zdaniem wyznaczył nowy kierunek rzeczywiście, ale to nie za sprawą tego słynnego Bois Imperial, ale za sprawą Good Girl Caroliny Herrery. Tam są te nuty takie trochę słodkawe, ładnie podane, okraszone no, takim akordem wyrazistym. I wydaje mi się, że to będzie taka sygnatura, taki podpis zapachowy tegoż twórcy. Także ja się chowam, głowę mi obcina, ale za to widzicie, słuchajcie, kawałek ładnego ogrodu. Jak dzisiaj nigdzie nie wychodzicie, nie będziecie mieli okazji podziwiać natury, to może tak, bo jak te liście poopadają niedługo, no to już będzie po. Nie wiem, jak tam w górach jest, piszcie. Te nowe wypusty La Vie est Belle bardzo ładne widziałam na Notino. Piękny ogród. Dzięki, że piszecie. Później może coś odpowiem, bo tak jak mówię, z telefonu trudno się konferuje, więc bardzo ładna gruszeczka, żeby zamknąć częściowo, chyba wrócę do tematu, motyw gruszek w perfumach, no to oczywiście to są w tej chwili najważniejsze perfumy gruszkowe. Można powiedzieć, pierwsza gruszka w znaczeniu najważniejsza gruszka La Belle, Jeana Paula Gaultier. Jak widzicie, mam jakąś taką próbeczkę, to koty pogryzły, to już leży u mnie chyba jakiś czas. No a ta wersja męska jest z kokosem. Nie jestem wielkim fanem kokosa, szczególnie w damskich perfumach. Też się okazało, że mam Le Beau. Ale pachnie nieźle, bo cały ten taki męski akord, który w zasadzie jest takim motywem wiodącym w całej tej linii Le Male, jest po prostu przełamany kokosikiem. Kiedyś Pascal Morabito miał fajną gruszkę. Mam Pascala Morabito te perfumy, które pachną jak La Vie, nie, jak Libre. Także no, przyglądnę się. Dzięki za sugestię. Także tu jest kokosik i nuty drzewne. Zapach drzewny, skonstruowany wokół tonka bean i kokosowego drewna. Słuchajcie, perfumiarze lubią taką opowieść nam snuć kokosowe drewno. No owszem, kokosy rosną na drzewach, ale to, co pachnie, to jest owoc i oni tam pewnie mają jakąś bazę kokosa z drewnem, no i sobie wymyślili, tak jak te wszystkie inne Woody coś tam, Woody Amber, Woody, no różne takie motywy. To najczęściej będą jakieś puzzle chemiczne. Także tyle. To jest y, ważna gruszka, to są te perfumy, no i no ten kokosik w tych męskich perfumach, gdzie w damskich jest taki trochę trudno akceptowalny, to tutaj w tych, w tych męskich brzmi dobrze. Także jak macie jakieś pytania, to piszcie. Ja może się tak troszeczkę odsunę, żeby więcej było widać. W telefonie to jakoś inaczej ten, ten ekran się układa. Ha, chyba żebym to podniosła. Coś piszecie. Dzień dobry, piękna pogoda. Tak, u mnie, u mnie pogoda dopisuje, ale Cały miniony tydzień to był tak smutny i ponury, wręcz depresyjny. Także słuchajcie, kochani, aha właśnie, w ostatnim live'ie padły takie sformułowania, które się nie spodobały innym użytkownikom, widzom moim stałym, którzy mnie wspierają. No może były niezręczne. Chodziło o te próbki, że próbki trafiają na Allegro. No jest bardzo dużo próbek na Allegro. I pani, która pracuje, pewnie nie jedna, czy pracowała w perfumerii, mówi, że jakby ją, w nią to uderza, bo ona nigdy nie, nie przyczyniała się do tego, pracując ileś tam w tych dużych perfumeriach, że próbki trafiają na Allegro. No to rzeczywiście, jeśli ktoś tak poczuł się urażony, to, to tak nie miało być, absolutnie nie było to takim zamiarem, to ja z góry przepraszam, ale powiem też, że chyba użyłam jakiegoś takiego sformułowania enigmatycznego, nie powiedziałam, że na pewno nie. Ktoś tam coś napisał w formie komentarza, ale ja na pewno nie powiedziałam, że to pracownicy. Natomiast to trafia. Z drugiej strony, yy, znaczy odsłuchiwałam to potem, na pewno użyłam jakiegoś takiego określenia enigmatycznego, sugerującego, że system może być nieszczelny. Nieraz prosiłam o próbkę, jedną w życiu, tylko raz na te lata, gdzie ja chodzę po tych perfumeriach, proszę. Nigdy nic nie dostałam, natomiast głosą, że widzki przychodzą, wyłudzają, czy nie, przepraszam, klientki wyłudzają, odgryzają szminki. To też jest takie uproszczenie, bo można powiedzieć tak, i ja się z tym zgadzam, że ludzie kradną, bo ludzie kradną w perfumeriach na pewno. To bym się zdziwiła, gdyby tak nie było. Kradzieże na pewno są gigantycznym problemem, ale ja to potwierdzam, nie znaczy, że ja się poczuwam do tego, że ja to robię. Ja tego nie robię, nie zjadam szminek, nie kradnę, ale powiem tak, ludzie kradną. I może problem, no wiadomo, przez perfumerię przewijają się, nie wiem jakie to są liczby, setki osób dziennie, może nawet więcej, jak jest perfumeria gdzieś na dworcu na przykład. No to wystarczy, że jedna osoba coś ukradnie. No to, to może być problem. No być może to jest odpowiedź na, na pytanie, dlaczego na przykład te testery Toma Forda wiecznie są puste. A jakie propozycje tanich, esencjonalnych nut słodkawych, brzoskwini też dodatków? Ja sobie zobaczę, czy się później da to przeczytać, jak będę off, onla, offline. Także słuchajcie, ja myślę, że tymi próbkami to się warto zainteresować, jak to z tym jest, czy rzeczywiście perfumerie dostają. Myślę, że perfumerie kupują razem z produktem, ale też pani, która jakby poczuła się taka urażona tymi wypowiedziami o tym, że próbki znikają, powiedziała, że one, oni dostają, nie mają potrzeby jakby brać próbek ze sklepu. Nawet to było karane bardzo w firmach, które pani pracowała, pracowała w tych dużych. Natomiast one dostawały po flakonie perfum. Także to być może sprawia, że to, co jest na Allegro, to może jest właśnie z tych zasobów. Z drugiej strony te panie rzeczywiście są na pierwszej linii frontu i to dobrze by było, żeby ten zapach dobrze znały. Jak go mają w domu, mogą sobie tam gdzieś popsikać, nawet w otoczeniu, na łóżko, gdzieś tam. To jest na pewno łatwiej zapach zapamiętać.
A to coś piszecie, piesek szczeka, kotek, tak, <laughs> u mnie tak swojsko. Nie wygląda na to, że to jest kanał perfumowy w ogóle, także muszę się czasem pokazywać na tle mojej perfumoteki. To nie jest wystawa perfumowa, tylko takie moje miejsce pracy. No, także słuchajcie, panie dostają flakony i tak sobie myślę, że skoro sprzedawcy dostają, bardzo dobrze i powinni, to ciągle mam taki dyskomfort, czemu nie dostają osoby, które też pomagają sprzedawać, bo ja pomagam. No generalnie y, poruszam się po takich tematach, które no po prostu sama kupię, czy mogę kupić, jest to w moim zasięgu, mam próbki, to to pokazuję. Y, no więc tak, szukam takich rzeczy łatwo dostępnych, ale gdybym miała możliwość rzetelnie ocenić produkt cały, nie, nie wzbraniałabym się przed pokazaniem produktu. No, dlatego wiem, jak ten biznes działa i wiem, ile naprawdę perfumy kosztują, ale to można też powiedzieć o książce, że jest warta, powiedzmy, papier kosztuje grosze, a trzeba za nią zapłacić, no jeszcze pewnie nawet po pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, a widzę, że jak autorzy sprzedają, szczególnie niezależnie jacyś publicyści, to tam już wychodzi około stu złotych. Także tak. W fabryce perfum w Hiszpanii dzięki niemu moje mnóstwo darmowych flakonów, między innymi Prady. No tak, ludzie też z, z fabryk dostają. No, no właśnie, jak to tam działa? Może są jakieś takie produkty, które nie są pełnowartościowe i mogą trafiać na, yy, na, na powiedzmy taki drugi rynek. Chociaż nie wiem, czy to się marce opłaca. Jeżeli chodzi o rynek książki, to wygląda to tak, że na przykład są wydawcy, którzy nigdy nie dają to, książek do taniej książki. Wolą dać na przemiał, tak dbają po prostu o to, żeby no, był dobry P R. Słuchajcie, wy tam fajne rzeczy piszecie, a ja nie jestem w stanie odczytać. No spróbuję, jak na, teraz mi coś napiszecie, to spróbuję tą sekcję komentarzy otworzyć i może przesunąć w dół. Jeśli się rozłączę, to wybaczcie. Także słuchajcie, ja wiecie co zrobię? Trzeba kwestię tych próbek wyjaśnić, a jest. Perfumy są w szufladach schowane, więc trzeba poprosić. Yy, aha, było, <laughs> zniknęło. Yy, także słuchajcie, yy, myślę, że tę kwestię próbek warto zgłębić. O co chodzi? Moim zdaniem może być system nieszczelny. Ja będę się upierała przy swoim, dlatego że widzę na przykład czasami, że ktoś sprzedaje czterdzieści próbek. Mieszkając w Hiszpanii widzę oferty pięć mililitrów, obdarowuję wszystkich dookoła. Czekajcie, czy ja przesunę to? Jest. Byłam ostatnio w sklepie Notino, widziałam, drogie perfumy są w szufladach schowane, więc trzeba poprosić, podaje sprzedawca. W sklepie w Notino. Chyba byłam raz, ale tam w Krakowie, ale tam była tylko możliwość odbioru, także może jakiś inny sklep. W zasadzie prawie tych perfum nie było widać, to może też coś takiego.
Także tak, słuchajcie, no też mam gdzieś tam z zagranicy różne informacje i wręcz dostawałam z, od, od osób z zagranicy próbek bardzo dużo. Także tam jakoś, ze Stanów konkretnie, to tam naprawdę hojnie te próbki rozdają w perfumeriach. Nie wiem, czemu u nas jest taki problem z tym. Może rzeczywiście najbardziej między młotem a kowadłem to jest, to są te panie, które są, które sprzedają i powiedzmy, no my do nich przychodzimy, a może to gdzieś tam na innym poziomie gdzieś, no nie wiem, po prostu przede wszystkim trzeba wiedzieć, czy perfumeria, no myślę, że trzeba gdzieś tam podopytywać, czy perfumeria je dostaje, czy je musi kupować. Wydaje mi się, że chyba kupują perfumerię wraz z testerami, także to nic nie ma za darmo. Dlatego może tak wyliczają właśnie, że na takiej zasadzie oszczędzają. Ale moim zdaniem nie wolno dawać próbek po prostu na piękne oczy. Byłam w Arkadii z flakonami, też byłam zdziwiona. Słuchajcie, coś tam nie widziałam. Uciekł mi ten komentarz. Także słuchajcie, ale dla osób kupujących jest kilka i byłam w Arkadii. Teraz panie mówią, że nie mają. Może coś się zmieniło. Może rzeczywiście w tej chwili to wygląda inaczej. Być może nawet gdzieś tam w świecie, jak mieszkacie w Stanach, mieszkacie w innych częściach Europy niż Polska i chodzicie do perfumerii, to powiedzcie, czy na przykład dają, czy dają po prostu, jak podejdziecie, się interesujecie. Też powiem tak, Polacy to jest taki zaradny, kombinatorski naród. Jakby była możliwość brania próbek po prostu sobie samemu, to ludzie by brali tego na kilogramy. Także to myślę, że to musi być wydzielane. No taką mamy mentalność. Zawsze kombinowaliśmy, także, także tak. Natomiast w momencie, jak jest tester, to nie, nie rozumiem jakby troszeczkę idei odlewki. No to jest, no ale mówię, sama dostałam Miss Dior, chyba Le Parfum, tą edycję zrobioną przez Francis Kurkdjiana, byłam zadowolona. Ale do zakupów ktoś mi tam dodaje kremy i ja mówię, że ja nie chcę, nie interesuje mnie, a i tak panie dają. Także niby dostałam próbkę, ale ja nie chciałam takiej. Także myślę, że do zakupów to obligatoryjnie. Tutaj oszczędzanie na próbkach, jeśli chodzi o kupujących. Hmm. No to, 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 to mi się nie podoba, ja do tego mam zastrzeżenie. Ale jeżeli ktoś przychodzi i mówi, że chce próbkę, bo chciałby się z zapachem zapoznać, to ja bym powiedziała, proszę, to jest tester. No po to te testery są i po to yy, z tego trzeba korzystać.
No tak, bo ludzie bardzo kombinują. Ja ostatnio widziałam i jesteśmy strasznie zaradni, aż do bólu. Na O L X-ie, nie na O L X, tak, chyba na O L X-ie ktoś sprzedawał butelki po soczkach tych tymbark takich, czy tarczyn. pięćdziesiąt ktoś sprzedawał za czterdzieści siedem złotych bodajże. Także ludzie puste. Ewidentnie ktoś miał w domu, nie wiem, może dzieciom kupuje i zamiast wyrzucić, wystawił to na O L X-ie, czy tam gdzieś może na Vinted, nie wiem, na którejś z tych aukcji. Także ludzie są bardzo, bardzo zaradni, więc podejrzewam, że gdyby był nieograniczony dostęp do próbek perfum, to ludzie po prostu braliby garściami bez opamiętania. Widziałam takie rzeczy na przykład na targach kosmetycznych. Jak producent wystawiał próbki, to ludzie brali garściami, chowali do torebek. Także wypadałoby chyba po jednej próbce kłaść na stół. No ale myślę, że gdzieś pomiędzy tymi skrajnościami można znaleźć jakąś metodę na to, żeby rozpropagować informację o produkcie. No to chyba jest najlepsza informacja, żeby ten zapach po prostu powąchać, poznać. No i bezdyskusyjnie moja opinia jest taka, że recenzenci są lekceważeni. Skoro jest na tyle produktów, produ- że można rozdawać osobom sprzedającym, co uważam za bardzo dobry ruch, to myślę, że też warto pamiętać o recenzentach, bo wydaje mi się, że tu jest słabo z tym. Słuchajcie, coś tam piszecie, to może ja teraz, jak wy coś napiszecie, to ja sobie to przewinę, na razie mi się nic nie wyświetla. Możecie napisać cokolwiek, jeśli byłam zobowiązana, to ja wtedy sobie otworzę tą sekcję komentarzy i przeczytam te wasze. Także to tyle. Ja myślę, że wrócę do próbek. Bardzo przepraszam osobę, która się poczuła urażona, ale mówię, ja jestem w stanie powiedzieć, że klienci w perfumeriach, moim zdaniem, wszędzie kradną w sklepach ludzie, a to nie znaczy, że ja się nie poczuwam, że ja kradnę, ale zjawisko kradzieży jest. Na flakoni dodają do zamówienia uściski dla pani. Tak, będę zamawiała chyba na tym flakoni. Obawiam się, że nie dają próbek, a te, które można kupić na Allegro, nie są... Nie są... Czekaj, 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 już mi zniknął. Pani Agatko, coś tam chyba chodziło o to Notino. Dior pięć mililitrów. Hmm. Także tak, słuchajcie, bo tak. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, że perfumy, próbki perfum to będzie temat taki, który będzie tematem trudnym, będzie generował konflikty. Dlaczego? Ano dlatego, że zwróćcie Państwo uwagę, jak bardzo perfumy zainteresowało ludzi, jak dużo jest twórców robiących content perfumowy. Bardzo wielu twórców robi na przykład film od roku, od dwóch i ma dwieście wyświetleń. A jak zrobi moje ostatnie zakupy perfumowe, ma dwa tysiące wyświetleń. No to wiecie, ja mam średnio właśnie dwa trzy tysiące wyświetleń.
Średnio. Jakbym miała temat, który wygeneruje dwadzieścia tysięcy wyświetleń, chyba też bym o ten temat zahaczała, ale czyli po prostu jest ogromna oglądalność. Twórczynie kontentu internetowego, które nas nauczyły malować się, zrobiły świetną robotę, ale to się już nie klika i ludzie już nie kupują tych kosmetyków, więc te influencerki niepotrzebnie się starają, robią te własne linie, bo to już rynek jest zapchany. Natomiast perfumy to jest przeogromna nisza i ludzie się chcą tym interesować, chcą pisać komentarze, chcą być uczestnikami grup perfumowych, więc będą się domagać próbek. Także myślę, że będą ludzie coraz głośniej narzekać, utyskiwać na to, że próbki perfumowe trudno dostać. Taka jest moja opinia. Także to tyle. Przepraszam wszystkich, którzy się czują urażeni, ale myślę, że jest takie powszechne przekonanie, że dostajemy za mało tych próbek. To z tego się bierze. Że chcielibyśmy te perfumy poznawać. A wszyscy, którzy gdzieś tam w internecie są aktywni, pokazują po prostu perfumy, mówią, piszą komentarze, to przyczyniają się do popularyzacji, rozpowszechniają wiedzę. No, przede wszystkim jak idzie informacja w świat, to, to już jest podstawa, bo perfumy i tak docelowo trzeba powąchać, ale może być tak, że opis jest tak sugestywny, że bez wąchania już wiemy, że nam się podoba i że kupujemy oczami na przykład. To stąd te wszystkie takie różne marketingowe zabiegi, jak właśnie twarz, perfum, czy te właśnie bardzo, bardzo wysmakowane reklamy. No to tyle, kochani, bo rozumiem, że gdzieś tam wszyscy jesteście zajęci. Zapraszam dzisiaj na, na Open Boxa z La Vie Est Belle. A jeżeli, także dzięki za wsparcie, bo to właśnie dzięki temu, że nie przewijacie reklam, że nie, też dzięki wspieraniu po prostu raz na jakiś czas, nie za często, jak widzicie, jak są dobre ceny, no, staram się kupować coś, co wiem, że przyniesie, wygeneruje treści, które będą dla Was przydatne. Aha, i szukajcie, jak będziecie kupować teraz dla kogoś perfumy, to szukajcie, bo są różne perfumerie, mają dobre ceny. Czasem ten sam zapach, nawet na tych bardzo, bardzo drogich stronach, czy tych drogich perfumerii czasem możecie znaleźć w dobrej cenie, więc zaczynajcie od szukania. W różnych perfumeriach. Chyba ten system punktowy summa summarum jest taki średni. Ale tak, myślę, że można nawet znaleźć ten sam flakon sto złotych taniej, jak się poszuka w pewnym źródle. A tych perfumerii internetowych wiarygodnych jest całkiem sporo. Jeśli macie jakieś swoje, to tutaj podrzucajcie. Podrzucaliście mi też w formie linka taką jedną platformę. Ona jest ciekawa, przyglądnęłam ją dobrze, Early, ale wydaje mi się, że ona też daje linki do sklepów, gdzie ja nie wiem, czy to jest takie na sto procent pewne.
Także to też sprawdzajcie. No generalnie jak ktoś ma te, nie wiem, wielkości testerów za sto ileś złotych, to na to uważać, to podstawa. A jeśli macie jakieś swoje po prostu doświadczenia, tipy na kupowanie, no to dajcie znać. A kochani, życzę Wam pięknego tygodnia, takiego właśnie pogodnego, kolorowego, optymistycznego. Pa, pa. I dzięki, dzięki za Waszą obecność tutaj dzisiaj.